Witam Was serdecznie. W takich warunkach <laughs> będę nagrywał tego vloga, ale dzisiaj powiem Wam, że złośliwość rzeczy martwych. Nagrania, które z dźwiękiem zrealizowałem moją kamerą, są do wywalenia. Są do wywalenia, po prostu nie nagrał mi się dźwięk w filmach, temu też muszę zrobić nagrywkę w tym momencie w moim studiu, ale chcę tego vloga wypuścić. Po prostu opowiem Wam mój dzisiejszy dzień. Tak. A myślę, że jest ciekawe, bo będą fajne przebitki w tle tego materiału leciały. A ja Wam opowiem moją wyprawę, którą odbyłem w dniu dzisiejszym do Dzierżoniowa. Jako że jestem w trakcie remontowania mieszkania, w sumie nie mieszkania, remontowania pokoju. A farba, którą potrzebuję, kolor firma, jest do kupienia albo w Dzierżoniowie, albo w Wałbrzychu. U mnie w mieście nie ma tej farby. Wybrałem się dzisiaj do Dzierżoniowa. A że pojechałem do Dzierżoniowa, postanowiłem nagrać materiał z jednego z szrotów, który jest właśnie w Dzierżoniowie. Byłem tam wcześniej raz, spodobało mi się tam. Nie miałem założonego sprzętu, więc postanowiłem specjalnie tam właśnie dzisiaj pojechać. No i pocałowałem klamkę. Pocałowałem klamkę na początku, bo okazało się, że szrot jest czynny od godziny 10, a ja tam byłem o godzinie 9. No to korzystając z okazji pojechałem sobie na Nowiznę, ale o materiał o Nowiźnie za jakiś czas opublikuję. Dzisiaj chcę się skupić, w dzisiejszym dniu chcę się skupić tylko na Dzierżoniowie i na szrocie. Szrot ten odkryłem dawno temu, ale jakoś zawsze, kiedy byłem w Dzierżoniowie, o nim zapominałem. Szrot znajduje się koło Lidla właśnie w Dzierżoniowie. I tu pewnie jakieś przebitki widzicie. O tym szrocie Wam troszkę powiem, bo o tyle dla mnie jest fajny, że jest tam sporo elektroniki. Jest tam sporo elektroniki i podoba mi się to, że jest to w miarę posortowane. No nie można tego powiedzieć o szrocie jednym przynajmniej, który jest w Nowiźnie, ale ja ten szrot bardzo lubię z Nowizny. Tu w Dzierżoniowie po prostu mamy to fajnie posortowane. Zgadałem się z właścicielem. W sumie zawsze się pytam, czy mogę nagrywać na tych szrotach, bo wiecie, teren prywatny, nie chcę wbijać się z kamerą i udawać Greka i po prostu lecieć z kamerą, nagrywać tego. Zgadałem się z właścicielem i też pokazał mi fajny pojazd Bagiego RC. Naprawdę potężna maszyna. Okazało się, że na sprzedaż. No w sumie można by się spodziewać, prawda, <laughs> że mógłby być na sprzedaż w takim miejscu.
Ale niestety, albo stety, cena, jaką zaproponował, była dla mnie zaporowa. Podobała mi się maszyna, ale nie za tą kwotę. Proponował mi, abym ja zaproponował cenę, za jaką mógłbym ją go odkupić, ale moja propozycja byłaby o ponad połowę mniejsza niż właściciel zaproponował, więc wolałem się nie odzywać. Maszyna fajna, naprawdę kozak, bym z tego zrobił potwora, ale też nie interesowało mnie wszystko w tej maszynie. Kompletnie nie interesował mnie pilot, bo był rozwalony, niekompletny częściowo. Nie dla mnie tak naprawdę. Baterie mnie nie interesowały, nie interesował mnie odbiornik RC i tak dalej, i tak dalej. W sumie interesowało mnie głównie podwozie, silnik ESC i to wszystko, co mnie interesowało w tej maszynie. Więc może za tą kwotę bym uzyskał to, co chciałem, co ja chciałem zaproponować, ale co by wtedy zrobiłby właściciel z resztą tego sprzętu, bo pewnie jak sprzedać, to sprzedać w całości. No, ale coś ze szrotu wyniosłem oprócz nagrania, które w tym momencie widzicie, i kupiłem, a w sumie dostałem w gratisie swój własny buggy. Taki byczy, słuchajcie, taki byczy samochodzik znalazłem tam właśnie w szrocie. Mega mi się spodobał ten pojazd. Oczywiście jest zapewne niedziałający, bo sobie pilota nie mam do niego, ale będę chciał właśnie zminiaturyzować swoje projekty do zdalnego sterowania, aby można było zmieścić w takiej oto maszynie. W takiej oto maszynie. O tyle maszyna jest fajna, że oś tylnia jest oczywiście na silnik, przednia prawdopodobnie jest magnetyczna, myślę, że tu, nie wiem jak to działa, ale tak podejrzewam. Tutaj tył można jeszcze na sprężynę zrobić, żeby było takie fajne zawieszenie było, bo tu chyba sprężyny brakuje z tyłu, ale tak czy owak mam swojego bagiego, mój jest taki, ten co widziałem, chcieli mi go sprzedać, był gdzieś taki. Naprawdę, kozak, wielka maszyna. To między innymi to wyniosłem właśnie z tego szrotu i jeszcze wyniosłem kupiłem dwa zasilacze. Kupiłem dwa zasilacze takiej wielkości i są to zasilacze 12 V, 3,2 A. No i niestety naciąłem się. Naciąłem się na to. Były te zasilacze w namiocie, gdzie po półkach zasugerowałem się, że są sprawne. Że są sprawne, bo tam sporo sprawnych rzeczy pisało. W tym szrocie fajne jest to, że pisze ci, że jest sprawne i cena. Dużo jest cen po prostu od razu podanych, nie trzeba się pytać. I zasugerowałem się, że zasilacz jest sprawny. No niestety ani jeden, ani drugi sprawny nie jest.
Więc tak naprawdę umoczyłem. Nie było one drogie, bo dałem dyszkę za sztukę. Nauczka na przyszłość dla mnie. Muszę jakikolwiek multimetr mieć ze sobą, aby coś takiego sprawdzić. I teraz tak, który trzymam w tym momencie w ręce, jest przeze mnie rozebrany. I jak widzicie po napisie, wybucha. Ten zasilacz wybucha, jest uszkodzony. Moja próba naprawy kosztowała mnie kilka diod prostowniczych i bezpieczniki z odzysku i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, że troszkę części zasilaczy posiadam. Tak samo tutaj mam troszkę diod prostowniczych, tych takich modułowych i tak dalej, i tak dalej, więc może mojego portfela to nie uszkodziły te próby naprawy, ale dwa razy bezpieczniki musiałem w domu załączyć, bo wywaliło. Tu prawdopodobnie walnięty jest transformator. Prawdopodobnie transformator. Myślałem, że to diody, więc wymieniałem diody, bo miały zwarcie, ale jak wymieniłem wszystkie diody, podłączyłem ostatni raz, niby zwarcia miernikiem nie znalazłem. Był tylko strzał. Więc ten jest kompletnie walnięty i ląduje do tak zwanego śmietniczka. Natomiast drugi udało się naprawić. Więc udało się go naprawić. Okazało się, że w drugim uszkodzona była dioda prostownicza. Ta tutaj dioda, ona miała oznaczenie SR10100, co oznaczało, że była to dioda 10-amperowa 100V. Takiej diody, takiego zespołu nie miałem. Temu też znalazłem diodę 40 V, 20 amperów, ponieważ jest to scalak, no w sumie scalak, dwa elementy przynajmniej ma w sobie. Od strony już 12 V, więc 40 spokojnie wystarcza i ten się uruchamia. Jedynie co jeszcze muszę pomyśleć, co zrobić z bezpiecznikiem, bo bezpiecznik był tutaj dobry, ale wylutowałem go, przylutowałem go do tego uszkodzonego i oczywiście wybuch, piękny wybuch.
Więc znalazłem jakieś bezpieczniki po prostu z ATX-ów. One takie o, poznajdywałem jakieś bezpieczniki. Przylutowałem na razie na kabelki, ale z tym niestety nie jestem w stanie zamknąć obudowy, więc muszę poszukać innego bezpiecznika, cieńszego, ewentualnie jakoś pomyśleć, jak ten bezpiecznik na przykład gdzieś przeprowadzić, ponieważ on od góry tutaj się nie mieści. Więc no, częściowo się naciąłem, ale zostawiłem dwie dyszki na szrocie, a najtańszy na AliExpress ten zasilacz, z tego co widziałem, kosztuje 25 zł, więc chyba summa summarum i tak jest ten na plus, bo mam jeden działający, mam swego mini bagiego, no i mam w sumie, boję się chyba cokolwiek z niego wyciągać na części z tego zasilacza, więc mam ładną obudowę, chociaż może coś się jeszcze da z tego uratować. Może kiedyś się trafi jakiś inny i coś będziemy kombinowali. Na razie dużo miejsca nie zajmuje, niech będzie w szrotowni. No, więc taka mnie dzisiaj spotkała przygoda, ale myślę, że warto to miejsce odwiedzić jeszcze. Planuję teraz wycieczkę bodajże w piątek w kierunku Dzierżoniowa, bo otworzył się nowy szrot na Nowiźnie. W ogóle znalazłem jeszcze jeden szrot dzisiaj, ale o tym też materiał za jakiś czas pewnie puszczę. No ale wiecie, ile szrotów jest w mojej okolicy? Chyba 6 albo 7. Jest dobrze. Jest dobrze. Będzie co nagrywać, będzie co zbierać, będzie co naprawiać. To tyle. Tyle w tym materiale. Dzięki Wam serdeczne za jego obejrzenie. Zachęcam Was do dania łapki w górę, napisanie komentarza, udostępnienie filmu swoim znajomym. Ja się żegnam, życząc Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie. I do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!